Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam piąty rozdział Księgi proroka Daniela. Król Belsazar urządził wielką ucztę dla tysiąca swoich dostojników i przed tysiącem pił wino. A gdy Belsazar był pod działaniem wina, kazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec Nebukadnezar zabrał ze świątyni w Jerozolimie, aby król i jego dostojnicy, jego żony i jego nałożnice mogły z nich pić. I przyniesiono złote i srebrne naczynia, które zabrano ze świątyni z domu Bożego w Jerozolimie, a król i jego dostojnicy, jego żony i jego nałożnice pili z nich. Pili wino i wysławiali bogów ze złota, srebra, miedzi, żelaza, drzewa i kamienia. W tej samej chwili ukazały się palce ręki ludzkiej i pisały naprzeciw świecznika na wapiennej ścianie pałacu królewskiego. Król zauważył grzbiet ręki, która pisała. Wtedy barwa twarzy króla zmieniła się, a jego myśli zaniepokoiły go, stawy jego bioder rozluźniły się, a jego kolana zadrżały. I zawołał król z całej siły, aby wprowadzono wróżbitów, Chaldejczyków i astrologów. Wtedy król odezwał się i rzekł do mędrców babilońskich: ktokolwiek przeczyta to pismo i poda mi jego wykład, ten będzie ubrany w purpurę, otrzyma złoty łańcuch na szyję i będzie rządził jako trzeci w moim królestwie. Wtedy weszli wszyscy mędrcy króla, lecz nie mogli odczytać pisma i podać jego wykładu królowi. Wtedy król Belsazar był bardzo przestraszony, a barwa jego twarzy zmieniła się i dostojnicy jego byli zaniepokojeni. Na skutek słów króla i jego dostojników weszła królowa matka do sali biesiadnej i odezwawszy się, królowa matka tak rzekła: Królu, żyj na wieki! Niech cię nie trwożą twoje myśli i niech się nie zmienia barwa twojej twarzy. Jest mąż w twoim królestwie, na którym spoczywa duch świętych bogów. W dniach twojego ojca znajdowano u niego oświecenie, rozum, mądrość jak mądrość bogów. Król Nebukadnezar, twój ojciec, ustanowił go przełożonym nad wróżbitami, czarownikami, Chaldejczykami i astrologami, dlatego iż Daniel miał nadzwyczajnego ducha, wiedzę i rozum do wykładania snów, do rozwiązywania zagadek i do wyświetlania tajemnic. Król nazwał go Baltazarem.
Niech więc teraz wezwą Daniela i niech poda wykład. Król wezwał Daniela i powiedział mu, że zostanie obleczony w purpurę, otrzyma złoty łańcuch i zostanie trzecim władcą w królestwie, jeśli wyłoży mu pismo ręki, która pisała na ścianie. Na to Daniel mu odpowiedział: Twoje dary niech pozostaną u ciebie, a twoje upominki daj komu innemu. Lecz pismo odczytam królowi i wyłożę mu je. Królu, Bóg Najwyższy dał królestwo, wielkość, chwałę i dostojeństwo twojemu ojcu Nebukadnezarowi. A przed wielkością, której on mu udzielił, wszystkie ludy, plemiona i języki drżały i lękały się go, bo kogo chciał, zabijał, a kogo chciał, zostawiał przy życiu. Kogo chciał, wywyższał, a kogo chciał, poniżał. Lecz gdy jego serce wyniosło się w pysze, a jego duch się rozzuchwalił, został strącony z tronu królewskiego i odebrano mu jego chwałę. I został wypędzony od ludzi, a jego serce stało się podobne do zwierzęcego. Zamieszkał z dzikimi osłami, karmiono go trawą jak bydło i jego ciało było zraszane rosą niebieską, aż poznał, że Bóg Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzkim i ustanawia nad nim kogo chce. A ty, jego synu Belsazarze, nie uniżyłeś swojego serca, chociaż to wszystko wiedziałeś. Lecz przeciwko Panu nieba się podniosłeś i przyniesiono przed ciebie naczynia z jego świątyni, a ty i twoi dostojnicy, twoje żony i twoje nałożnice piliście z nich wino i wysławiałeś bogów ze srebra i złota, miedzi i żelaza, drzewa i kamienia, które nie widzą ani nie słyszą i nic nie wiedzą, a Boga, w którego ręce jest twoje tchnienie i od którego zależą wszystkie twoje drogi, nie uczciłeś. Dlatego przez niego została zesłana ta ręka i został wypisany ten napis. A oto napis, który został wypisany. Mene, mene, tekel, uparsyn. A taki jest wykład tego słowa. Mene, Bóg policzył dni twojego panowania i doprowadził je do końca. Tekel, jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Peres, twoje królestwo będzie podzielone i oddane Medom i Persom. Wtedy na rozkaz Belsazara obleczono Daniela w purpurę i włożono złoty łańcuch na jego szyję i głoszono o nim publicznie, że ma rządzić jako trzeci w królestwie. Tej samej nocy został zabity Belsazar, król chaldejski, a Dariusz Medyjczyk objął królestwo, mając sześćdziesiąt dwa lata.
Miliony ludzi żyjące obecnie na świecie przypominają mi swoim postępowaniem króla Belsazara. Oni podobnie jak Belsazar są pyszni, upijają się i chwalą dzieła rąk ludzkich zamiast Boga. Pycha zawsze pociąga za sobą łamanie przykazań Bożych. Król Belsazar wiedział, że nie należało używać naczyń świątynnych do picia alkoholu, ale je użył, bo zlekceważył sobie Boga i Jego przykazania. Wielu na pewno powie, ja nie używam sakralnych naczyń do picia alkoholu, więc za co Bóg miałby mnie karać? Drogi słuchaczu, wiedz, że ty jesteś naczyniem, w którym powinien znajdować się Duch Święty, a nie grzech. W Starym Testamencie prawie wszystkie obrządki i naczynia kultowe coś przedstawiały. Z drugiego listu do Tymoteusza z drugiego rozdziału dowiadujemy się, że jesteśmy naczyniami. Tam święty Paweł napomina nas. Niech odstąpi od niesprawiedliwości każdy, kto wzywa imienia Pańskiego. W wielkim zaś domu są nie tylko naczynia złote i srebrne, ale też drewniane i gliniane. Jedne służą do celów zaszczytnych, a drugie pospolitych. Jeśli tedy kto siebie czystym zachowa od tych rzeczy pospolitych, będzie naczyniem do celów zaszczytnych, poświęconym i przydatnym dla Pana, nadającym się do wszelkiego dzieła dobrego. W trzecim rozdziale pierwszego listu do Koryntian święty Paweł pyta wierzących: czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg, albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Człowiek, otrzymując przebaczenie grzechów, staje się Bożym naczyniem i Bożą świątynią. Bóg będzie sądził tych, którzy niszczą świątynię Bożą dopuszczaniem się grzechu. W odpowiednim czasie Bóg zapyta każdego z nas, co czyniliśmy z sobą, to znaczy, czy żyliśmy takim życiem, do jakiego On nas powołał lub nie. Pewnego dnia każdy z nas będzie zważony przed Bogiem, jak król Belsazar, i usłyszy wyrok potępiający, jeśli okaże się lekkim. Drogi słuchaczu, czy byś nie okazał się lekkim, gdybyś dzisiaj stanął przed Bogiem, sędzią żywych i umarłych? Bóg w tej chwili nawołuje cię do pokuty. Nie zatwardzaj swego serca, lecz dzisiaj oddaj Mu swe życie, abyś mógł stać się uświęconym Jego naczyniem. Bóg chce dzisiaj napełnić cię Duchem Świętym i przekształcić cię z naczynia nieczystego i przeklętego na swoje święte naczynie.
Niech Ci Bóg pomoże, drogi przyjacielu, uczynić dzisiaj ten zbawienny krok wiary. Przyjdź do Boga ze skruchą w modlitwie, a On Cię wysłucha. Amen.